Nadjechała piękna roślina do kolekcji. Jedna sztuka. Ajajajajaj. Otwieramy. Ciach. Tak, przede wszystkim keramzyt. O takim grubym, o takiej grubej średnicy ziarnie w granulacie. Gruby. Oraz hibiskus o liściach, oj, podejrzałam, o liściach variegata. Coś pięknego. Liście przepiękne. W ogóle bardzo lubię hibiskusy. A u kolegi Czarnego Heńka na kanale w trakcie rozkwitu jest e, gardenia. Też mi się bardzo podoba, ale to nie można wszystkiego mieć. Na dniach zakwitnie koledze gardenia. A ja bardzo, bardzo hibiskusy lubię. O, piękne. Patrzcie, proszę. Na Allegro wrzuciłam do koszyka najpierw tą roślinkę i tak czekałam z tydzień czasu, aż przyszło powiadomienie, że ta roślina została poddana obniżce. Przepięknie. Ma kwitnąć na kolor czerwony, ale nie o takich płatkach jeden blisko siebie, tylko o przestrzeniach między płatkami. Coś jak tutaj. No nie aż takimi dużymi. O takich przestrzeniach, jak pomiędzy tymi dwoma. Matko, nie myślałam, że ta roślinka będzie, wiecie, taka duża. Na zdjęciu wyglądała na mniejszą. Hibiscus variegata. Coś pięknego. Jeszcze kilka sztuk, czy kilkanaście jest. W życiu nie słyszałam o czymś takim. No to naprawdę coś, coś. Na zdjęciu w żaden, w żadnym stopniu nie była tak piękna jak teraz. Tu widzimy, jakie liście.
Rewelacja. Coś pięknego. W razie jeszcze coś tutaj jest, ale co to jest? Nie wiem. Otworzymy. Nawóz chyba nie, skoro jest tu rybka narysowana, żółw, wąż. Zobaczymy. A, może to jest też granulat jakiś do drenażu. Czekajcie. Czyli to jest jakiś gratis. Ja nie zamawiałam tego czegoś. Gorzej jak tu wyskoczy jakiś pędrak. Takie coś. Podłoże. Zaraz, zaraz. To chyba jest jakieś podłoże do ziemi, do kwiatów. Bardzo fajnie. No to na razie. Teraz się pożegnam. A może jeszcze dzisiaj wpadnie jedna paczuszka. Jakie pomidory przyjechały. Nasionka. A jeszcze dogram. Otworzyłam. I tu wychodzi na to, że jest kilka gałązek. Czyli kilka sadzonek, chyba tak. No, super. Piękne. Kto by to pomyślał, że takie hibiskusy również występują. To chyba nie ma rośliny, która by nie miała odpowiednika variegata. Trzymajcie się.